Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Dzisiaj jadę do miasta Nakatsu spotkać się z Michałem z kanału Japońska Prowincja by Dyrektor Sieci. Michał też mieszka na Kyushu i dzisiaj zobaczę się z nim po jedenastu miesiącach, więc nie mogę się doczekać. Nakatsu jest mniej więcej w połowie drogi między moim miastem Kitakyushu a jego Oita i dlatego dzisiaj wybraliśmy to miejsce.
さん号車です。グリーン車はいち号車です。
Także dojechałem i już e, Michał powinien czekać na mnie w samochodzie.
別府 終点 大分です。
To już e, jest ze mną Michał z kanału.
Japońska prowincja. <laughs> By Dyrektor Sieci.
Tak, zapraszam do mhm, jego kanału, jest naprawdę ciekawy.
Cześć.
Ja też e, zawsze z przyjemnością oglądam. I teraz jedziemy na, do zamku.
Tak, znalazłem tutaj trzy miejsca, które w Nakatsu warto zobaczyć.
Mhm.
Jedną z nich jest zamek. Tak się składa, że jest całkiem niedaleko stacji, więc myślę, że najpierw tam podjedziemy. W ogóle ciekawa gra słów, jak ci wspominałem wcześniej jeszcze, zanim przyjechałeś.
Mhm.
Miejscowość nazywa się Nakatsu i, i to jest taka poprawna wymowa po japońsku. Ale jeśli przełożycie to na polski i rozdzielicie nieco te, to słowo, no to brzmi idealnie jak Nakatsu. <laughs> Nie wiem.
A piłeś wczoraj? <laughs>
<laughs> Wiesz co, no piłem wczoraj jedno piwo, ale no po jednym piwie to nie ma kaca, więc nie jestem Nakatsu, jestem w Nakatsu. <laughs> Jestem.
Dobrze. No szczerze mówiąc, e, nie znam się zbyt e, na tej miejscowości, ale Michał wszystko sprawdził i ja po prostu będę towarzyszył.
Tak, znaczy no ja jestem też pierwszy raz tutaj, bo e, pomimo, że to jest w prefekturze Oita, tu gdzie mieszkam od ponad dwóch lat, ale e, no trochę daleko w sumie, no bo je, tak, ponad dwie godziny nawet w sumie, bo e, w Japonii musicie wiedzieć, pewnie już wiecie o tym zarówno z Ignacego filmów, jak i z moich, że tutaj się nie jeździ tak jak w Europie, bo są wszędzie góry, więc przejechanie osiemdziesięciu kilometrów, tak jak w tym przypadku z Oity do Nakatsu, zajęło mi ponad dwie godziny, gdzie na płaskiej powierzchni byłoby to o wiele szybciej.
No tak, dwie godziny jechałeś? Mhm. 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 Jak widziałem na mapie, to naprawdę Nakatsu jest e, w środku, czyli między Kitakyushu a Nakatsu, ale ja jechałem pociągiem tylko godzinę, a Michał jechał dwie godziny. <laughs> Mm.
Hmm, samochodem. Tak, to jest już w ogóle, tak jak czytałem, szukałem informacji o Nakatsu, <laughs> nie będąc Nakatsu,
<laughs>
to, to jest już w zasadzie pogranicze prefektury Fukuoka, tutaj już zaraz niedaleko.
Mhm.
To już jest końcówka.
Także ja się poruszam tak naprawdę w obrębie Oity cały czas.
Mhm.
Pracuję w Beppu, natomiast mieszkam w Oita. I mieszkam w tym rejonie już od ponad dwóch lat.
Mhm. Mhm.
Tak pod koniec grudnia zeszłego roku miałem dwa lata.
Mhm.
I też nagrywam sporo filmów, ale cały czas mam tyle ciekawych miejsc wokół mnie, że nie miałem potrzeby jeszcze, żeby tak naprawdę gdzieś dalej jeździć.
Mhm. Mhm. <laughs>
Tam ja odkrywam na co dzień, dodaję do mojej mapy coraz więcej i więcej nowych miejsc, zaznaczam. I tak naprawdę to jest nieograniczona ilość. Mógłbym żyć dwieście lat, podejrzewam, mieszkając w Japonii, ciągle mieć nowe tematy, bo tutaj jest tyle wspaniałych, ciekawych miejsc. A ja przede wszystkim e, lubię takie miejsca nietypowe, ukryte, takie nieznane, które e, przez większość osób nie są znane. I co ciekawe, to <laughs> większość tych miejsc, które ja już poznałem i odkryłem, nie jest znana Japończykom, rodowitym, którzy tu <laughs> mieszkają.
No właśnie, właśnie. I za to lubię twój kanał, bo naprawdę pokazujesz e, naprawdę nietypowe mie- miejsca. E, nawet ja e, staram się, staram się pokazywać e, takie nieznane miejsca, ale pod tym względem Michał jest lepszy, bo naprawdę zawsze znajduje no, takie tajemnicze i <laughs> nieodkryte miejsca.
Dziękuję.
I no, cały czas nagrywasz w Oita i to znaczy, że naprawdę, nie wiem, doszukujesz e, się, tak można powiedzieć.
Tak.
Mm, A ja na przykład, e, nie wiem, szukam w internecie ciekawych miejsc, czyli Japończycy je znają i po prostu pokazuję, więc e, <laughs> naprawdę Michał jest ekspertem, jeśli chodzi o pokazywanie Japonii takiej, no, nieznanej. I dlatego japońska prowincja.
Tak, dlatego japońska prowincja dokładnie. Poza tym e, taki był plan od początku, ponieważ Miku, e, moja żona, pochodzi z prefektury Oita i ona e, od początku wspominała, że jeśli zamieszkamy w Japonii, to chciałaby mieszkać blisko rodziny e, tutaj na prowincji.
Mhm.
Ja, a ja również, więc doskonale się z tym zgodziliśmy, bo ponieważ po czternastu latach mieszkania w Londynie miałem dosyć już tego e, zgiełku, hałasu i tak dalej i, i też e, bardzo chciałem zamieszkać w takim właśnie spokojnym miejscu.
Mhm.
No i pomyślałem, że no to będzie idealna nazwa też dla kanału Japońska Prowincja, zwłaszcza że no już jest tych kanałów youtuberów, którzy mieszkają w Tokio lub okolicach kilka co najmniej.
Tak. Mhm.
I też nawet widzowie mi sami pisali, pisali już niektórzy, że to już się takie monotonne staje, że, że są zadowoleni, że wreszcie coś innego mogą e, zobaczyć oprócz Tokio.
Mhm. Mhm.
No i wydaje mi się, że no trafiam. No na razie jeszcze nie wiem, jakoś nie mogę trafić. Może ludzie Nie lubią mnie. <laughs> Ale no nie wiem, nie mam szczęścia na razie, jeszcze nie mam tak dużo widzów.
Niemożliwe. <laughs>
Ale zobaczymy, może się to zmieni.
Mhm.
Ale dostaję mnóstwo, co jest pozytywne, dostaję mnóstwo maili od ludzi z pozytywnymi uwagami.
Mhm.
Niektórzy twierdzą, że im się bardzo podobają moje filmy. Jeden pan nawet, bo pan to myślę, że już nawet starszy ode mnie, napisał kiedyś, że ogląda moje filmy nałogowo, że nie może przestać, więc no to zobaczymy.
Mhm.
No może z czasem ludzie poznają mój kanał. No teraz yy, problem jest taki, że tak naprawdę najlepsza droga, żeby, żeby w tych algorytmach YouTube'owych się odnaleźć, wypadałoby przez jakiś czas co najmniej yy, wrzucać codziennie.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, ja nie mogę na to sobie pozwolić, bo ja mam stałą pracę.
Mhm.
I druga sprawa jest taka, że no, ja staram się robić takie ciekawe filmy. W każdym, każdy odcinek to jest jakaś przygoda, jakieś konkretne miejsce odwiedzone praktycznie.
Mhm.
Więc to też jest bardzo trudne do wykonania, żeby teraz codziennie taki ciekawy odcinek zrobić. Mógłbym jakąś, nie wiem, pogadankę nagrać na przykład. Albo jakiś taki... Ty, tobie było łatwiej moim zdaniem, bo ty... Ciekawe są twoje filmy, ale łatwiej jest, bo ty na przykład wiesz, masz pewne, pewną wiedzę na temat Japonii, czy poczytasz jakieś książki i możesz takich filmików nagrać mnóstwo, prawda?
Mhm.
Siedząc sobie w domu, to jest łatwe i możesz wtedy sobie przygotować nawet na miesiąc do przodu materiał.
Mhm.
Natomiast no ja muszę gdzieś pojechać za każdym razem, taką wyprawę przygotować.
Tak. Mhm.
Także to, to zajmuje czasu, no ale zobaczymy.
Mhm.
Rozgadałem się troszkę. Przyjechaliśmy pod zamek w międzyczasie.
Tak, teraz pokażę. I właśnie, szczerze mówiąc, już ręce mnie bolą od trzymania e, aparatu.
Właśnie zauważyłem.
I myślę, że trzęsę się, więc na razie przerwiemy i potem jeszcze pogadamy.
<laughs> Tak jest, do zobaczenia w trakcie.
Mhm. <laughs>
O tym zamku powiem wam kilka słów, ale muszę zaznaczyć, że nie jestem dobrze przygotowany, tak na trójkę z plusem. <laughs> Zamek pochodzi z szesnastego wieku i w większej części jest odbudowany, jest to rekonstrukcja. Więc niestety ja mam taką zajawkę na punkcie historii, że e, największą radość sprawia mi obcowanie z oryginalną historią, czyli może to być nawet ruina, ale oryginalna. E, więc tak naprawdę pomijam wiele zamków w Japonii, ponieważ zdecydowana większość z nich jest zrekonstruowana oczywiście, ponieważ to były budowle drewniane.
Mhm.
Natomiast ten zamek, muszę powiedzieć, że wygląda bardzo ciekawie, bardzo mi się podoba e, ta rekonstrukcja już stojąc tu na zewnątrz, a myślę, że w środku też pewnie wygląda ciekawie.
Mhm.
E, także to w sumie tyle, co wiem na tą chwilę o tym zamku. Myślę, że więcej dowiemy się w, W środku prawdopodobnie będą jakieś materiały, jeśli chodzi o język angielski dostępny, tak zakładam, chociaż mo- mogę się mylić, bo w Japonii e, <laughs> niestety nie zawsze.
Tak. <laughs> Nie zawsze. <laughs> No, ale zobaczymy.
Także zaraz się, zaraz się dowiemy, jak to będzie wyglądało w środku.
Mhm. A jak się nazywa ten zamek, bo zapomniałeś powiedzieć?
Nakatsu zamek, tak.
<laughs> Nakatsu.
Nazywa się zamek Nakatsu. Czyli zbudowali go Nakatsu i się zawalił i później musieli go odbudować.
<laughs> Dobrze.
Nie, no oczywiście to nieprawda. <laughs>
<laughs> To wchodzimy.
Wchodzimy, tak.
Mhm.
Na, na statek, tędy. Taki żarcik oczywiście. Ja czasami używam w swoich filmach, jak mówię do widzów, takich żartów, które czerpę, podobnie jak mój, mój pseudonim, czyli dyrektor sieci, z filmów, które powstały za czasów komunistycznych, wszystkie te najlepsze kultowe komedie typu Rejs i tak dalej, Barei.
Mhm. Raz e, próbowaliśmy nagrać jakąś małą scenkę, pamiętasz?
Więc
Jak byliśmy tam, e, nie pamiętam gdzie, ale to była, to była Oita i... Pamiętasz?
no nie wiem właśnie, tak myślę.
<laughs> E, coś takiego robiliśmy.
A, tak, tak, tak. No to ja to zamieściłem w moim odcinku z zeszłego roku. Eee, zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. To, to właśnie był odcinek, kiedy Ignacy odwiedził mnie i wtedy się poznaliśmy po raz pierwszy w Oita i tam zwiedzaliśmy kilka miejsc, a oczywiście na tamtym terenie o wiele lepiej ja się poruszam, więc myślę, że powinno Wam się spodobać. A ta scena tak, to była taka scena też z jednego właśnie z tych filmów, z tych komedii, gdzie e, stoi dwóch panów na dworcu i pokazują, tak, bo im kazał redaktor, a oni nawet nie wiedzą, co pokazują. I my też tak pokazywaliśmy. To jest tak zwany e, metoda na zwiedzanie. <laughs> Chodźmy tędy. Widzę tu mapę, więc może zerknijmy. E, więc tak, tutaj jesteśmy w tej chwili e, przy zamku. Widzę, że tutaj jest sporo bram torii na terenie tego przylegającego ogrodu.
Mhm.
Jest oczywiście zamek położony, jak tu często bywa, e, wzdłuż rzeki, która też chyba nazywa się Nakatsukawa, tak?
Mhm. <laughs> Tak.
No. Nakatsukawa, dokładnie. Nie byłem pewien tego kanji, ale Naka i Kawa znam, <laughs> a tego jeszcze nie. No ja muszę wam jeszcze wspomnieć, że ja nie studiowałem japonistyki. Ja e, znałem mniej więcej tyle japońskiego, co większość z was wcześniej, czyli Sony, Toshiba, Honda.
Mhm. <laughs>
<laughs> Natomiast zacząłem się uczyć już po przyjeździe do Japonii i no coś już się nauczyłem oczywiście, pracuję z Japończykami też, e, nie mam wyjścia, ale no mój japoński jeszcze daleki jest od takiego poziomu e, przyzwoitego.
Ale powiem wam, że już całkiem nieźle radzę sobie z japońskim.
No dziękuję.
Kiedy ostatnio byliśmy w kombini, to normalnie sam rozmawiam z sprzedawczyni, sprzedawczynią i naprawdę byłem pod wrażeniem.
No, powoli staram się, wiesz, no nie mam wyjścia. Lubię ten kraj, chcę tu mieszkać, więc muszę się uczyć. Kanji są, nie ukrywam, że tak jak dla wszystkich kanji są najtrudniejsze, ale często jak rozmawiam z Japończykami i pytają mnie, jak z japońskim u mnie, i mówię, że no uczę się, że znam hiraganę, katakanę, że mam, no z kanji jeszcze wielu nie znam, ale oni mówią, nie przejmuj się, bo Japończycy też nie znają.
<laughs> To prawda. <laughs>
<laughs> To co, wchodzimy na statek służbowo.
Tak.
To też jest z jednego z filmów. Właśnie. Ale podoba mi się ten, bo wiesz co, jest taki czarny kolor tego drewna i wygląda na autentyczny, może dzięki temu, na stary. Ale pyszny napój a propos.
Leci.
Reklama.
Mhm.
Leche. Mec to taka popularna marka, oni robią różne owocowe takie napoje, orężady. E, I akurat z liczi pierwszy raz piję.
Mhm. Ja też później może kupię swoje i spróbuję.
Zaschło mi trochę.
No to teraz jesteśmy tutaj w ogrodzie, a dlaczego nie nagraliśmy zamku?
Masakra. Nie nagraliśmy zamku dlatego, ponieważ Japonia to stan umysłu. <laughs> Ale tłumaczę i objaśniam. Słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że i, i to już nie pierwszy raz zdarza się taka sytuacja w zasadzie. Mianowicie myślenie jest jakieś trochę dziwne w niektórych instytucjach w Japonii. I na przykład tutaj mieliśmy taką sytuację przed chwilą. Mianowicie miasto, które jest zupełnie na uboczu, mało odwiedzane przez turystów, które powinno e, działać na rzecz tego, aby przyciągnąć tutaj turystów, więc jak to zrobić? No w dzisiejszych czasach trzeba ściągnąć tutaj influencerów, którzy sfilmują to miejsce ze wszystkich możliwych stron, opublikują na swoich e, mediach, filmach i tak dalej. I nawet jeszcze e, e, niektóre firmy płacą za coś takiego, youtuberom i innym. Natomiast tutaj co się okazało? Chcemy kupić bilet, okej, pani nam bilet sprzedała, ale powiedziała, że jak chcecie wejść tam z kamerami i filmować, to musicie napisać podanie do kierownika.
To jest w ogóle e, nie do wiary, co tu się dzieje. I później z tym podaniem, czyli tak, trzeba wejść na stronę, całą procedurę przejść, e, wydrukować.
Tak, napisać mail, dostać od kierownika odpowiedź, e, że można i przyjść z tym.
No później komisja jeszcze zadecyduje. To już taki żart, tego pewnie nie powiedziała, ale no krótko mówiąc, jest to po pierwsze nie do zrobienia dzisiaj, tak od ręki, a po, po trzecie, no to w ogóle to jakaś bzdura totalna. No przecież my nie jesteśmy stacją telewizyjną, która tutaj chce zrobić jakiś materiał dokumentalny o tym, po prostu vlogujemy i tak naprawdę równie dobrze mogłoby to być ujęcie do naszego prywatnego archiwum, prawda?
Mhm.
Ale no widzisz, że y, y, wspomnieliśmy jej chyba, tak, że, że robimy to na YouTube, więc tym bardziej powinni się ucieszyć, że chcemy to za darmo zrobić, żeby zareklamować ten zamek do ich miasteczka, ale no wolą jednak inaczej, więc tracą podwójnie, bo postanowiliśmy ukarać ich nie, nie płacąc za bilet, nie zwiedzając zamku w środku, a po drugie nie będzie darmowej reklamy. Nie, niezrozumiałe zupełnie są dla mnie decyzje Japończyków w wielu, w wielu instytucjach. Na przykład pamiętacie, znaczy, aha, bo teraz to ty nagrywasz. <laughs> Czyli twoi widzowie jeszcze nie znają, a być może poznają. W zeszłym roku byłem z Moniką, Polką, która mieszka w Oita, w miasteczku Kitsuki, dosyć blisko Beppu. I tam też jest zamek. I tam nie robili nam żadnych problemów, jeśli chcielibyśmy go sfilmować w środku, ale nie wydawał nam się bardzo atrakcyjny, żeby go filmować w środku. Tam zostaliśmy tylko odpowiedź odmowną, jeśli chodzi o latanie dronem. No to jestem w stanie już zrozumieć, bo była jakaś sytuacja, gdzie jacyś, nie wiem, Chińczycy czy tam Koreańczycy, jacyś z Azji, gajdziniowie w każdym razie, latali i jakąś tam niebezpieczną sytuację stworzyli, więc no okej, okay, nie wszyscy potrafią latać dronami, to, to jestem w stanie zrozumieć. No ale żeby w ogóle... To nie jest Louvre, no Harry. <laughs> Po co taka akcja? Wasze zdrowie.
Oishi?
Oishi desu. Daisuki desu. No dobrze. To tak, zamek mamy zwiedzony, ale jestem y, y, obrażony na, na nich tutaj, wiesz? Nie do wiary. Zwróć uwagę, <clears throat> dwie osoby inne tu były, tak? W tym czasie, nikogo nie ma totalnie.
Mhm.
Więc tak, nie zarobią na biletach, plus, już o tym wspominałem, nie chcę się powtarzać, darmo, plus nie zarobią darmowej reklamy, więc... Ej. Japonio, why?
To na razie opuszczamy to miejsce i jedziemy dalej.
Tak, myślę, że teraz pojedziemy. E, mamy dwie świątynie jeszcze na liście i no nie wiem, jest ta rezydencja jakiejś tutaj bardzo znanej, sławnej rodziny, która tu kiedyś mieszkała w Nakatsu. Była ciągle Nakatsu. E, więc e, zaraz podejmiemy decyzję. Albo pojedziemy tą czerwoną świątynię obejrzeć, albo tą rezydencję. Nie wiem, zobaczymy, czy... Może tą czerwoną świątynię chyba, nie?
Mhm.
Bo ta rezydencja, no to podejrzewam, że będzie taka jak większość japońskich starych domów. Co nie, nie ukrywam, że jest fajne, bo ja na przykład bardzo lubię taką starą japońską architekturę, ale no jesteśmy tutaj na wyjeździe, więc też mamy czas ograniczony.
Mhm.
E, także musimy się zmieścić, a jeszcze musimy zjeść jakiś lunch też niedługo, obiad.
Tak, Nakatsu słynie z czego?
Karage, no właśnie.
Tak.
Tak jak cała prefektura Oita, ale w prefekturze Oita też gdzieś musiało to mieć początek i właśnie w tym rejonie. E, stąd słynie e, Nakatsu słynie z karage.
<laughs> Tak. <laughs> Impreza z karaage i potem będziemy Nakatsu. A, a w ogóle co to jest karaage?
Karage e, to są smażone kurczaki.
Tak.
Tylko...
I wiesz co? Na Hokkaido mamy własną odmianę i nazywa się zangi.
Hmm.
<laughs>
O! No to mnie w sumie nie dziwi, dlatego że no kurczak to jest wiadomo najpopularniejszy rodzaj mięsa chyba. Wszędzie jest jedzony na całym świecie i e, jest to bardzo prosta i standardowa potrawa, tak?
Tak. O.
Czyli usmażony kurczak w panierce.
Tak. Mhm.
No i smaczny, i co przede wszystkim, i niedrogi, więc...
Mhm. Ja najczęściej, jeśli chodzi o mięso, to jem kurczaka w domu, bo jest prosty do gotowania.
Mm. Dokładnie.
Mhm.
Prosty jest, szybki, niedrogi, więc no.
To jedziemy?
Tak, to idziemy w takim razie do radiowozu.